Gdzie podziała się ta śrubka? Odkręć jeszcze sondę, Łukasz, proszę. Zobaczcie. Tutaj jest cisza. Odkręć tą drugą sondę. To, co widzicie, co się dzieje. Za chwileczkę opowiem, co jest powodem. Druga sonda wykręcona. Mocny dym. Myślę, że za chwileczkę wyjaśnimy, co może być tego. A wyjaśnienie tej sytuacji mamy tutaj na stole. Turbinka. Zaraz Wam pokażę, co się wydarzyło i też trzeba troszeczkę dopowiedzieć, co teraz trzeba z tym fantem zrobić, bo no nie ma jednego elementu, który trzeba znaleźć. No doszło do uszkodzenia turbosprężarki. Jak widzicie, wirnik jest nie dość, że poharatany, to jeszcze nie ma śruby, która skręca nam ten wirnik od strony zimnej. Także jest ciekawie, bo trzeba ją teraz znaleźć, bo prawdopodobnie gdzieś jest w dolocie albo w interkulerze się zatrzymała, miejmy nadzieję. Tak czy inaczej nie można tego tak zostawić i trzeba znaleźć tą śrubkę. No a przyczyną tutaj, no to co? Interwały olejowe i sitko w turbinie, które jest zabite i spowodowało ograniczenie przepływu oleju, a to z kolei spowodowało niedostateczne smarowanie, co skutkowało niedostatecznym też chłodzeniem turbosprężarki i doprowadziło do uszkodzenia jej.